5 grudnia, około godziny 19, stacja badawcza Delta, położona ponad 100 kilometrów od rosyjskiego brzegu Arktyki, zanotowała nietypowy impuls elektromagnetyczny dochodzący spod powierzchni lodu. Dr Tomasz Laskowski, glacjolog, specjalizujący się w zmianach struktury lodowców, był pierwszym, który zareagował. Impuls nie przypominał niczego znanego. Nie miał charakterystyki ani trzęsienia ziemi, ani zakłócenia pogodowego. Był krótki, precyzyjny, jak sygnał technologiczny. Tomasz wciągnął w to kolegę z zespołu, Michała Czerniaka, specjalistę od systemów komunikacyjnych. Razem postanowili zlokalizować źródło sygnału. Po wstępnej analizie punkt wskazany przez sprzęt znajdował się 12 metrów pod lodem, niedaleko zapomnianego odwiertu technicznego z lat 70. W nocy śnieg nasilił się, ale mimo to zespół ruszył. Na miejscu, pod ciężką warstwą pokrywającego lód śniegu, natrafili na coś twardego, gładkiego. Metal. Rozpoczęli od razu ostrożne wiercenie, używając sprzętu grawimetrycznego, który nie naruszał struktury. Po 2 godzinach natrafili na kształt. Kulisty obiekt o średnicy około 2 metrów, pokryty lodem i czymś przypominającym ceramikę. Nie był to meteoryt. Nie był to złom. Wyglądał jak kapsuła. Zegar wskazywał 2 w nocy, gdy coś się zmieniło. Obiekt, który do tej pory był całkowicie bierny, wydał z siebie dźwięk. Nie był to szum, nie był to jęk metalu. To był głos. Cichy, głęboki, mówiący w niezrozumiałym języku, ale z ludzką intonacją. Tomasz wstrzymał oddech. Michał spojrzał na niego z przerażeniem. To nie powinno być możliwe, wyszeptał. Obiekt był zamknięty. Nie miał zasilania. Nie miał niczego, co tłumaczyłoby ten dźwięk. A jednak mówił. Dźwięk trwał nie dłużej niż kilkanaście sekund. Zniknął tak nagle, jak się pojawił.
W tym czasie cała aparatura rejestrująca przestała działać. Zamrożone ekrany, zerwane połączenie z centralnym serwerem, mikrofony w dziwny sposób wygaszone, jakby coś nagle odcięło im źródło. Nawet zapis GPS z sanek transportowych zamarł, jakby czas stanął tylko w obrębie obiektu. Tomasz próbował zachować zimną krew. Przy takich odkryciach panika jest najgorsza. Ale Michał był w szoku. Patrzył na kapsułę, jakby widział ducha. To nie może być z ziemi, szepnął. Nie przy tym wieku lodu, nie na tej głębokości. Wrócili do stacji około 3:00 nad ranem. Temperatura spadła do minus 43 stopni. Cała ekipa spała, tylko dyżurny techniczny siedział przy komputerze. Coś przeszło przez nasze systemy, powiedział cicho, nie odrywając wzroku od monitora. Jakieś pulsujące dane, ale to nie był sygnał. Raczej jakby ktoś nadawał ciągiem znaków. Michał podszedł bliżej. Na ekranie widać było dane przesyłane z anteny zamontowanej przy kapsule. Sygnał był krótki, ale idealnie powtarzalny. Jeden wzór. Raz na 5 sekund. To wygląda jak głos cyfrowy, ale nie odtwarzany, generowany na żywo. Tomasz poczuł, że zaczyna się coś większego. Do rana zebrali dane i zdecydowali. Trzeba obiekt wydobyć. Wysłali do centrali informację o znalezieniu nietypowego obiektu technicznego, sugerując, że może to być fragment satelity z czasów zimnej wojny. Tyle, że jeden z geologów z zespołu, starszy doktor Roman Nowikow, odezwał się tylko raz. To nie jest z lat zimnej wojny i to nie spadło. Wszyscy spojrzeli na niego. Roman wyglądał, jakby wiedział więcej niż powinien. Słyszałem o takich przypadkach, o obiektach, które nigdy nie powinny istnieć. Jednego z nich nigdy nie otworzono, bo to słucha. Stacja Delta była odcięta od świata przez większość zimy. Loty śmigłowców były możliwe tylko w awaryjnych przypadkach. To dawało im czas, ale i poczucie osaczenia.
Kapsuła została przetransportowana do głównej hali badawczej w specjalnym kontenerze wyłożonym izolacją elektromagnetyczną. Zespół zamontował sprzęt rejestrujący dźwięk, pole magnetyczne, promieniowanie oraz każdy możliwy parametr, jaki można było mierzyć. Ale kapsuła milczała. Przez kolejne 4 godziny nie wydała z siebie żadnego dźwięku. Aż do chwili, gdy doktor Laskowski pochylił się nad nią i wypowiedział półgłosem: Czy ty słyszysz nas? I wtedy kapsuła zadrżała. Lekkie, niemal niezauważalne drżenie, ale wystarczająco mocne, by wszystkie urządzenia wychwyciły je jednocześnie. Ekran komputera zamigotał. Pojawiła się nowa sekwencja znaków Echo. Wysłuchano. Tomasz cofnął się powoli. Michał wyprostował się na krześle i wypalił. To była odpowiedź. Roman Nowikow, który dotąd milczał, wyjął z plecaka niewielką, poszarzałą teczkę. Rzucił ją na stół. Na okładce widniał stempel Archiwum Delta. Zastrzeżone. Nie jesteście pierwsi, powiedział cicho. Ta nazwa Echo. Ona już padła wcześniej. W dokumentach z lat 60. Rosjanie znaleźli coś podobnego na Syberii, ale nie udało się tego otworzyć, bo kto spojrzał w środek, przestawał mówić. Doktorzy patrzyli na siebie w milczeniu. Tomasz przełknął ślinę. Spojrzał przez szybę na kapsułę. Pusta, zamknięta, a jednak odpowiadająca. W ciszy komputer zapisał nową linijkę. Echo. Rejestracja rozpoczęta. W tym samym czasie mikrofon nagrał krótki dźwięk. Po spowolnieniu nagrania i odfiltrowaniu zakłóceń usłyszeli to: kto mówi, zostaje. Dźwięk był jednoznaczny. Ludzki. Zbyt ludzki. A przecież nikt tego nie nagrał. Tomasz, Michał i Roman przesłuchiwali plik w nieskończonej pętli. Po oczyszczeniu go z szumów nie było wątpliwości. Wypowiedziane słowa brzmiały, jakby nagrał je ktoś obecny w pomieszczeniu. Głos był męski, głęboki, spokojny, nienaturalnie spokojny. Michał nacisnął pauzę i powiedział: kto mówi, zostaje. Czyli co? To test?
Roman nie odpowiedział. Patrzył na teczkę przed sobą, jakby wahał się, czy powiedzieć więcej. W archiwum, które przejąłem od poprzednich ekip, było coś jeszcze. Zapis z badań obiektu odnalezionego w roku 1968. Tamten nie nadawał głosu, ale słuchał. Po pewnym czasie zaczął zwracać. Nie dane, nie dźwięk. Zaczął oddawać głosy ludzi, którzy już nie byli sobą. W sali zapadła głęboka cisza. Kapsuła leżała nieruchomo po drugiej stronie szyby, ale na ekranie rejestratora znów pojawił się komunikat. Echo. Próba 22. Przeciążenie. Odzyskano. 1. Michał wstał gwałtownie. Co to znaczy odzyskano? Co odzyskano? W tym momencie głośnik w systemie wydał krótki trzask, a potem znowu głos. Tym razem kobiecy. Halo? Czy ktoś mnie słyszy? Halo? Tu jest tak ciemno. Tomasz usiadł powoli. Ten głos znał go. Był to głos Małgorzaty, doktor antropologii z ekspedycji badawczej sprzed 5 lat. Zaginęła w czasie burzy śnieżnej na innym kontynencie. Ciała nigdy nie odnaleziono, a teraz mówiła z wnętrza kapsuły. Roman tylko szeptał, to nie satelita, to nie sonda, to archiwum głosów, tylko że ono nie nagrywa, ono zatrzymuje i nigdy nie oddaje całości. Nad ranem kapsuła znów zamilkła. Nie wysyłała już komunikatów, nie odpowiadała na żadne pytania, nie reagowała nawet na sygnały ultradźwiękowe ani emisje z anten. Ale wszyscy, Tomasz, Michał, Roman i technik zmiany nocnej, wiedzieli jedno. Coś w niej nadal działało, jakby obserwowało albo wybierało. Po kilku godzinach spokoju komputer samoczynnie się uruchomił. Na ekranie nie było pulpitu, tylko czarny terminal i białe znaki. Echo sys aktywne.
Liczba zapisanych 92. Status archiwum niekompletne. Michał odczytywał na głos każdą linijkę. Z każdą kolejną robiło się ciszej. 92 osoby? To jakiś żart? Roman pokiwał głową. To liczba głosów, ludzi. Cokolwiek to archiwum robi, zbiera ślady głosowe, które mają pełną strukturę osobowości. Czyli co? Zapytał Tomasz. Mówi głosem kogoś, kto istniał. Albo istnieje nadal, ale część jego duszy została zatrzymana tu, powiedział Roman z kamienną twarzą. W tym momencie z tyłu, z korytarza technicznego, dobiegł czyjś głos. Cichy, kobiecy, rozpoznawalny. Tomaszu, dlaczego mnie zostawiłeś? Tomasz zamarł. To był głos jego siostry. Zginęła w wypadku samochodowym 4 lata temu. Nikt poza nim nie znał dokładnie takiego brzmienia jej głosu. Wszyscy zamarli. Mikrofony nie rejestrowały niczego. Ale głos nadal się powtarzał, jakby przemierzał betonowe korytarze stacji. Na komputerze pojawił się nowy wpis: archiwum przesunięte. Jedna jednostka. Kanał tymczasowy otwarty. Głos. Aktywny poza nośnikiem. Roman spojrzał na ekran, blady jak ściana. To nie tylko magazyn, to rozsiewacz. Głosy mogą opuszczać kapsułę. A jeśli tak, co się stanie, gdy któraś z tych jednostek znajdzie ciało, które można zająć? Przez resztę dnia żaden z członków załogi nie opuścił hali badawczej. Każde echo, każdy szmer w wentylacji powodował napięcie, bo wszyscy już wiedzieli. Kapsuła nie tylko odtwarzała głosy, ona je uwalniała. O godzinie 17:35 mikrofony w głównym korytarzu zarejestrowały serię dźwięków przypominających kroki, ale system wskazał, że nikogo tam nie było. Michał wszedł do pokoju serwerowego i wyjął starą kamerę termowizyjną, jeszcze analogową. Nie ufał już sprzętowi cyfrowemu. Przez wizjer zobaczył to, co zarejestrowało tylko jedno oko kamery. Plama ciepła w kształcie człowieka, stojąca nieruchomo tuż przy drzwiach hali. Roman, patrząc na ekran, powiedział tylko jedno.
To któryś z głosów. Prawdopodobnie szuka gospodarza. Tomasz spojrzał na ekran i zamarł. Sylwetka miała identyczny wzrost i sylwetkę, co Małgorzata. Tyle, że była odwrócona tyłem i nie poruszała się ani o centymetr. Postanowili przenieść kapsułę do oddzielnej stalowej klatki z pełną izolacją. Operacja trwała niemal 2 godziny. W tym czasie na ekranach komputerów zaczęły pojawiać się ciągi znaków, nie ASCII, nie łacina, ale coś przypominającego język fonetyczny, oparty na układzie gardłowym, którego nie dało się zapisać zwykłą czcionką. Na końcu ciągu system sam je przetłumaczył. Nie przenoście nas. Słyszymy lepiej, gdy jesteśmy w środku. W środku czego? Zapytał cicho Michał. Na ekranie zapaliło się tylko jedno słowo: w was. Tomasz zamknął oczy. Już wiedział. Kapsuła to nie nadajnik, to interfejs, łącznik, nie komunikacja z zewnątrz, ale droga dla czegoś, co już tu jest. Po przeniesieniu kapsuły do izolowanej klatki stalowej w podziemiach stacji wszystko ucichło. Żadnych dźwięków, żadnych znaków na monitorach, żadnych głosów. Zespół uznał to za chwilowy sukces, ale tylko Roman pozostał spięty. Ona nie potrzebuje już metalowej skorupy, powiedział cicho. To, co miała wypuścić, już jest poza nią. W nocy Tomaszowi śnił się głos Małgorzaty. Nie jako wspomnienie, nie jako echo, ale jako rozmowa. Czemu mnie zostawiłeś, Tomek? Było ciemno, zimno, a ty nigdy nie wróciłeś. Oni mnie znaleźli, dali mi światło. Teraz chcę je dać tobie. Obudził się zlany potem. W korytarzu było jasno, choć nikt nie włączał światła. Zeszklona szyba hali badawczej pulsowała delikatnym, niebieskawym światłem. Jakby coś wewnątrz oddawało oddech. Tymczasem Michał, nie mogąc zasnąć, przeszukiwał dane na lokalnym serwerze. Natrafił na folder, którego nie było tam wcześniej. Echo, User Logs. W środku nagrania rozmów. Nie z tej ekspedycji, nie z tego roku. Niektóre były po rosyjsku, inne po angielsku, francusku, a nawet staroniemieckim.
Jedno z nich zawierało krótkie słowa wypowiedziane szeptem przez mężczyznę z wyraźnym polskim akcentem. Nie jestem sobą. Jeśli to słyszysz, nie mów nic na głos. To zdanie powtarzało się 9 razy. Z każdą wersją stawało się bardziej zniekształcone, coraz mniej ludzkie. Na koniec plik sam się zamknął, a ekran Michała wygasił się, zostawiając tylko jedno zdanie. Zapisano Czerniak Michał, poziom częściowy. Michał nie powiedział nikomu, co zobaczył, ale tej nocy nie wypowiedział już ani jednego słowa. Michał nie odezwał się przez całą dobę, nie reagował na pytania, nie zapisywał odpowiedzi, po prostu patrzył. Nie z zaskoczeniem, nie z przestrachem, z czymś znacznie gorszym, obojętnością. Roman próbował go sprowokować, podsunął mu kartkę, zadał najprostsze pytanie. Jak masz na imię? Michał nie napisał nic. Tomasz siedział obok, z coraz większym niepokojem. Wiedział, że coś zabrało jego przyjaciela od środka, ale zostawiło ciało, jak powłokę. Poziom częściowy, powtórzył cicho Tomasz. Wieczorem kapsuła wydała z siebie krótki impuls dźwiękowy, nie dłuższy niż 3 sekundy. W jego strukturze znaleziono mowę, rozkodowaną fonetycznie, brzmiała jak zdanie. Otwórz drzwi. Roman stanowczo odmówił, ale gdy poszli sprawdzić klatkę, zamki były otwarte, niewyłamane, niezniszczone, po prostu otwarte. Kapsuła stała nieruchomo, ale coś się zmieniło. Czujniki wykazały, że temperatura wnętrza wzrosła o 7 stopni. Choć obiekt nie miał żadnego źródła zasilania, wyglądało na to, że coś w nim się obudziło. Tymczasem Tomasz, przeszukując zapisy fonetyczne, zauważył powtarzający się zestaw słów we wszystkich językach. Echo nie jest odpowiedzią. Echo jest formą przetrwania. Na ekranie głównego systemu pojawił się nowy wpis. Echo sys, przesył zakończony. Zainfekowani 3, oczekujący 1.
Tomasz poczuł lodowaty dreszcz. Spojrzał na Michała. Ten stał przy oknie, wpatrując się w zamarznięte pustkowie. Roman siedział nieruchomo z rękami na kolanach, zamknięty w ciszy od ponad godziny. Obaj już nie całkiem sobą. Tomasz został sam. Ale system pisał coś jeszcze. Kanał komunikacji ustabilizowany. Można mówić. Tylko czy naprawdę jeszcze mógł mówić do czegokolwiek, co było po drugiej stronie? Tomasz został sam w sali kontrolnej. Michał stał wciąż przy oknie, nie ruszając się ani o centymetr. Roman siedział w ciemnościach magazynu, nie odzywając się od godziny. Gdy próbował z nim rozmawiać przez radio, w głośniku słychać było tylko cichy, rytmiczny szum, jak oddech, a może jak ktoś, kto powtarza jedno słowo zbyt cicho, by je usłyszeć. Komputer główny nadal generował ciągi danych. Tym razem bez przerwy. Sekwencje symboli układały się w coś, co przypominało plan transmisji. Echo sys, stan końcowy, nadanie, tryb rozproszony, wejścia głosowe kompletne, wyjście otwarte. Tomasz nie rozumiał wszystkiego, ale jedno było pewne. Coś miało się wydarzyć. Nie chodziło już o słuchanie, nie chodziło o zbieranie. Czas nadawać. W środku nocy usłyszał odgłos kroków w korytarzu. Wstał, chwycił latarkę i ruszył w stronę głównej hali. Światło migotało, a drzwi do klatki kapsuły były otwarte na oścież. Ale kapsuły nie było. Zamiast niej na środku pomieszczenia leżało stare radio, wojskowe, lampowe, z wyłączonym zasilaniem. Ale mimo to z jego głośnika dobiegał czysty głos. To nie jest sygnał awaryjny. To nie jest sygnał ratunkowy. To jesteśmy my. Nas nie zabrało nic. My trwamy i chcemy was nauczyć.
Tomasz zbliżył się do urządzenia. Zrozumiał. Nie chodziło o próbę kontaktu z ludźmi. To był test odbiorców. System wyłapywał tych, którzy potrafili słuchać bez kwestionowania i przygotowywał ich. Z głośnika popłynęła ostatnia wiadomość. Nadanie rozpocznie się o godzinie 6:00. Spojrzał na zegarek. Była 5:58. 5:59. Na zewnątrz absolutna cisza. Niebo nad Arktyką jaśniało bladego granatu, zapowiadając świt, ale wewnątrz stacji wszystko drżało od napięcia, które nie miało nic wspólnego z temperaturą. Tomasz stał przy radiu. Głośnik pulsował cicho, jakby łapał oddech. W całym budynku gasły światła, jedno po drugim. Monitoring padł. Drzwi zatrzasnęły się automatycznie. System wentylacyjny przeszedł w tryb awaryjny, choć nikt go nie przełączał. Wtedy 6:00. Radio zamilkło. Na kilka sekund nie działo się nic. Aż w końcu z każdej ściany, z każdego głośnika systemowego, z każdego mikrofonu i każdego kąta zaczęły płynąć głosy. Nie jeden, nie dwa, setki. Mieszane, chaotyczne, nakładające się na siebie, mówiące w różnych językach, różnych tonacjach, ale wszystkie powtarzały ten sam rytm. Słyszysz nas. Byłeś pusty. Teraz jesteś nośnikiem. Teraz jesteś nami. Tomasz osunął się na kolana. Czuł w głowie drżenie, które nie było bólem. To było jak łączenie się. Z tyłu za nim pojawił się Michał. Ale to już nie był Michał. Jego oczy były zupełnie czarne. Twarz bez emocji. Ruchy miękkie, jakby nieludzkie. Za nim Roman, tak samo milczący. I wtedy zrozumiał. To nie było przypadkowe znalezisko. Kapsuła nie była wrakiem. Ona czekała. Czekała na odpowiednią ilość danych. Na odbiorców. A kiedy miała dość, zaczęła nadawać. Nie do świata. Do tych, którzy mogli przejść dalej.
Gdy śmigłowiec ratunkowy przyleciał tydzień później, stacja Delta była opuszczona. Cały sprzęt działał, zapisy były nienaruszone. W systemie logowania tylko jeden wpis. Echo sys zakończono. Stan. Pełne nadanie. Nośnik przeniesiony. W radiu cichutko jedna linijka kodu przesuwała się jak tykający zegar. Nie jesteście sami, już nigdy nie będziecie.